Siemaneczko wam ludzie, z tej strony migames i witam was w kolejnym odcinku z Prison Architect. Jak znacie, w poprzednim odcinku mieliśmy bardzo łatwą kasę, łatwe pieniążki. W dzisiejszym, no, chcę dalej tak właśnie zarabiać. No. Tutaj mieliśmy te izolatki tutaj wybudować. Dotacje, ale jakie są dotacje? Hmm. Hmm. To możemy wziąć. Tutaj, tutaj to wybudujemy. Trzymamy sobie na ten czas czas i cyk, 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 cyk i przyspieszamy. No. Każdy sobie biega. Dobra, oni tutaj sobie te pieski sobie śpią. No. Sobie pójść tam odpocząć. Ona się budowlańcy już tu zaczęli. Wszystko elegancko. Tam ma być warsztat. Cyk. Czyli teraz bierzemy piły. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Cyk, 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 cyk. Jakie to było chamskie! Co to była za hamuwa? Weszli, pobili, poszli sobie dalej. Dobra. Mogę już skasować. Teraz tutaj cyk, wszystko. A jeszcze coś podłączyć.
Nie, nie to, a to. Dobra. Ale możemy już zacząć kolejne dwa programy, czyli warsztat i stolarstwo. Będą sobie na spokojnie. No. Jeszcze kamery. O, dobra. Dostaliśmy hajs za monitoring. Narkotyki w blas. Śmierci. O co? Dlaczego oni się tutaj kąpią w tej łazience, a nie w tamtej? To będziemy musieli tak zrobić, to znaczy. Bo oni wszyscy łażą do tej. Tutaj do tej nie, nikt nie wchodzi. O, po co mnie to? Okay. Monitoring. Połącz. Tak z tym i to z tym. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok, teraz weźmy sobie, odblokujmy prawnika dla wszystkich strażników i polityka. I sobie będziemy mogli to wybudować, bo to będzie nasza sala egzekucyjna. Jedną przeprowadzane egzekucje. Teraz po, póki mamy tyle pieniążków. Cyk. Drzwi od izolatki. Bo mamy za mało izolatek. Możemy to w sumie wziąć jako jedno pomieszczenie tymczasowe. O. Mam swoje duże pomieszczenie tymczasowe, gdzie będą mogli się tam nawet wykąpać. Okej, betonowa.
Cyk, cyk, cyk. Nie tu, tylko tu, tu i tu. Wszędzie po kiblu. Kibel, kibel. Dobra, teraz zrobić tak. Tak. No. No jest fajnie. Oni będą mi tutaj produkować. Mhm. Jakie są wywiady o informacji? Co jest? <gasps> To oznacza, że gdzieś tu kopią tunel. Nie, że tu jest w miejscu jakiś tunel niby. Szukamy tuneli. Czy oni się muszą cały czas tutaj bić? O halo. Ja się z nich kąpię. Ach. Ach. No. Co jest? Każdy się tu nawala z innym. Nie dość, że chamską śmierć komuś zafundowali, a teraz cyk, nie ma go. To prawnik tam robi. Hmm. Będziemy mieć prawnika, to wyroki śmierci sobie zaczniemy odblokowywać. Ale potrzebuję pieniędzy na to. No tutaj uruchamiają stolarstwa. Warsztatu aż pięć zainteresowanych. Zmęczony, ale prowadzi, no. Ludzie tutaj wchodzą. Niektórzy tu, niektórzy tu. Dobra. Dobra, uruchommy sobie informatorów. Tego innego. A. Bo ci, so, ci są już na żółto, bo oni, na nich jest cel. Zobaczmy, co ten mi ma do powiedzenia.
Aha. To jest na pewno narkotyki. Przeszukajcie go. To jest na pewno to. To też przeszukać. Tutaj to. To chyba to znaczy, że on ma. Nie? No chyba tak. Okej, ciebie zrobimy jako informator. Ciebie tak samo. Ciebie zdezaktywujemy. I się niech zacznie zabawa. To znaleźli. O, widzicie zdjęcie, zdjęcie. Coś, co to będzie? O. Ej, widzę. Jakiś... Jakąś bombę konstruuje. Okej, okej. Sobie jedzą. Co tu jeszcze by zrobić? Co tu jeszcze? Co mi tu mi tak nagle pieniążków spadło? Halo? Więcej więźniów. Okej, potrzebuję dotacji. Hmm. Dobra, łatwe pieniądze znowu. No to tutaj raz próbowałem, ale niewielkie posiłki to nie wiem, jak zrobić. O, dobra. Że prawnik jest zrobiony, tak. Wyroki śmierci już mi może trzy robić. Buduję eleganckie biuro. Lubi ściany. Dzisiaj już znowu mi zabijają ich. Cholipka. Prawniczek musi być. Tutaj czymś będzie stał. Gdyby te wyroki śmierci, to potrzebuję też... No. Bo to będzie nasza, nasza sala. Gdzie będą wszystkie wyroki odprawiane i tak dalej. Ale żeby to właśnie było, musimy mieć zwolnienie warunkowe. No to pomieszczenie od zwolnień. Dobra. To bierzemy to, bierzemy betonowe.
To. Obiekty. Tu. Krzesełką. To odznaczamy jako biuro. Moje ostatnie biuro. No. To wszystko budują. Gdzie się zabijają? Tu się zabijają? To nie no, to niech... Tu dwóch, tu jeden. Czy tutaj stacjonują i łażą, żeby obserwowali. Kamery też są. Tylko oni tutaj lubią sobie pozabijać. No. Już się przydawkował. Już się na niego rzu- rzucili wszyscy. Wyrok śmierci. Dobra. On ma tu jakieś chyba niewidzialne krzesło. Które tylko cień pozostawia. No. No. Dla pieniążków. To się przygotujemy na to. Cyk i cyk. Zbóż ściany. Skubaniutki. No, ucieczka. Wykorzystał okazję, że wyburzyli ścianę i zaczął uciekać. Właśnie to jest... No, cholipka. Normalne drzwi. Obiekty. Mm. Tu są. Dobra. I zwolnienie warunkowe. O. Dobra, niech tak będzie. No. Jak tam idą wyroki śmierci? No to najdłużej idzie, to najdłużej właśnie idzie. A jak będą fajne wyroki śmierci, no to już za, za więźniów wyroku z wyrokami śmierci jest największa kasa.
Ja lubię sobie postawić tutaj jednego strażnika. To, to. I to. Pamiętać trzeba o tym, żeby to im odznaczać. Na razie wszystko git. To patrzymy dalej te dotacje. Co by tutaj zrobić? Hmm. Blok więzienny. Hmm. To możemy wziąć. Jakieś pieniążki były. No, bo to jest tak. Roz... Mikrozarządzanie wymagasz. To niech będzie. <laughs> Dobra. To jest tak, bo w rozmieszczeniu jest tak. Mamy kierunek ruchu więźniów, tak. Współdzielony, minimalny, ten, tak dalej. Tylko tu jak odblokujemy, to nam zostanie kolejny kolorek, w którym w którym będzie um, pokazane, żeby oni oczekiwali. Czyli tu będzie ich cele. Oni tu muszą mieć wszystko, łóżko, prysznic i tak dalej, i tak dalej. Ale to możemy wziąć. Czyli polityka. Poda podawaj trzy duże posiłki o wysokiej różnorodności przez dwa dni. Ilość posiłków wysoka, czyli to wszystko zawsze dawałem wysoką. Możemy nawet zmienić na pięćdziesiąt procent albo nawet na sześćdziesiąt procent. O! I to nam się zrobi, ale to nie wiem, nie wiem po prostu jak to się... Hmm. Nie wygląda to za dobrze. Mi się przydał magazyn. Tym typiarzom tu magazyn by się przydał. Możemy tu postawić nawet taki magazyn. Ściany. Bufy. Tu. O. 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 Tu byłby magazyn. Nawet możemy zrobić. Pieniążków powinno nam starczyć. Tu jest budynek raz, tutaj dwa.
I teraz jest pytanie, jak te się otwierają. Niuch. Dobra, zrobiłem tak. Będzie ich magazyn. Sesja programu socjalizacji. Mam zero tych. Potrzebuję ich więcej. Każdy będzie robił swoje zadanie. Też jest martwy. Dobra, wszystko jest dobrze. Co się stało? A, mikrozarządzanie. Dobra, i teraz pomieszczenia. Magazyn. No dobra, tutaj teraz broni mi ich. Jest magazyn. Nie wiem dlaczego lubię dawać im duże magazyny. To by teraz tam mogą wszystko położyć. No. Coś tu jeszcze by dodać? Dalej jestem na minusie, potrzebuję większy transport. To jest zmienić to. O. No sobie tutaj teraz łażą. No, tutaj nam będzie robił ten wyroki śmierci. Mogę nawet wam teraz, będę mógł teraz zaprezentować nawet wam wyrok śmierci, bo zrobiłem sobie specjalnie na to, mm, no, więzienie. Jest moje więzienie. Jest akurat zapisałem przed właśnie jego wyrokiem. Więc zrobię teraz cięcie, przejdę do tego więzienia i pokażę wam, jak wygląda wyrok śmierci. Dobrze, witam, to jest moje więzienie. Mogę wam teraz je zaprezentować. Uwaga. Każdy ma tutaj swój, swoją rzecz. Wszystko tu jest. Wszystko rozmyślone, kaplica, wszystko i tak dalej. I teraz stan więźniów skazanych na śmierć. Andrzej Regiun. Ma pięć procent. To też jest ważne, bo Tak, to mamy, <laughs> jestem na minusie, bo gdy jest jakiś, mm, można powiedzieć, wymagania na temat wyroku śmierci i gdy mm, zrobię powyżej, no to dostaję pieniądze i nie będę mógł robić więcej. Czyli to jest takie ryzykowne. Wyroki śmierci są tutaj, w tych... Tu uczy... No. Tutaj ten. Ja teraz wam pokażę, jak wygląda. To są moje wyroki śmierci. Tak wygląda ich cela, że mogę sobie ćwiczyć i tak dalej. To jest mój... Pierwszy. Klikamy. Zleć egzekucję. Pozwalamy, to jest, mamy listę, pozwalamy na to wszystko. Testowanie urządzeń, zamykanie całego więzienia. No, zamykałem całe więzienie. Przyspieszymy czas. Później jest zwołanie personelu egzekucyjnego. Eskortowanie świadków do pomieszczenia. Tak będzie, tak właśnie wygląda egzekucja każdego więźnia. Jest też szansa, że on ominie tą egzekucję. Czyli będzie skazana na egzekucję, a to nagle nie. Pozwalamy te dwa, dwie rzeczy. Naszego księdza. Tutaj świadków. Ja sobie idzie. Możemy też szybko anulować, że uznamy, a tam, po co? Sobie przechodzą. Zrobiłem na drzwiczki, żeby mogli sobie wejść na spokojnie. Przechodzą sobie tędy. Idą do tej sali. A, mamy teraz ten, czyli ma maks maksymalnie może być tak. Dobra, mamy no, świadków. Aż ksiądz idzie. To już wszyscy zebrani. Jest zebrany dyrektor, naczelnik, świadek egzekucji, ksiądz, więźnia, ksiądz, więźnia, ksiądz. Teraz eskortowanie więźnia do pomieszczenia. Oni idą.
Zrobić egzekucję. Siada. Dobra, została tylko egzekucja. Wszystko ukończyliśmy. Egzekucja jest zrobiona. Teraz zwolnienie pracowników i świadków. Pracownicy są zwolnieni i mogą opuścić placówkę. I teraz oni opuszczają. Nie potrzebujemy już ich. Idą. I podsumowanie. Uwaga. Egzekucja krzesłem elektrycznym więźnia Andrew Roger odbyła się zgodnie z planem o godzinie dwudziestej drugiej czterdzieści sześć w obecności świadków. Za wykonanie egzekucji placówka otrzymała standardowe wynagrodzenie w wymiarze dziesięciu tysięcy. To już jest martwe ciało. Tak wygląda egzekucja, a ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku z Prison Architect. Do zobaczenia. Cześć i pa pa.